Pokazuję ważny bilet.
Proszę pana, ja chcę bilet ten, który pan mi pokazał.
Czy ten bilet jest ważny? Jest ważny ten bilet?
A pan mi pokaże ten bilet, tak?
Ja chcę ten, który pan pokazał od początku.
Dobra, teraz jeszcze ten poprzedni pan okaże.
Ja nie muszę poprzedniego. Poprzedni jest nieważny. Proszę oddać mi dowód.
No to jedziemy na końcowy przystanek, wziąłem patrol policji, proszę pana i tyle. Ja nie będę się z panem kłócał.
A nie, pan mi odda dowód.
Jak policja przyjedzie?
Proszę pana, my chcemy ostatni bilet ten co pan.
Policję to ja wzywam na was.
Proszę pan wzywać. Proszę pan sobie wezwać.
Oczywiście.
Napisz, że nie chcę okazać biletu i po problemie.
Okazałem właściwy bilet.
Proszę pana, ja chcę ten.
Zakupiony 22. Ważny do 29. Jakieś ma pan jeszcze pytania?
Ten mam.
22 był wczoraj.
Ale ja chcę ten, który pan mi pokazał od samego początku, tak?
Ale ja nie muszę, tamten jest nieważny.
Musi pan, musi pan.
Pokazałem panu prawidłowy bilet.
Pana.
Proszę oddać mi dowód.
Jarek, oddaj, ale napisz tak, jak ci mówię.
Podpisuje pan?
Nie.
Dać numer na mandato na policję.
Wiesz co? Ty możesz wiesz, gdzie mnie pocałować, nie? O, dowodzik proszę.